Witam, 23 kwietnia, trzeci lot treningowy gołębi dorosłych 2019. Dystans w linii prostej 22 km, godzina 7. Mocny wiatr. Zobaczymy, co to będzie. Poczekam jeszcze z minutkę i wypuszczamy gołąbki przygotowane. Będą miały pod wiatr. No zobaczymy. Startujemy. I poszły. Od razu wiatr ich do ziemi. Napomnę jeszcze, że 58 sztuk. Od razu kierunek obrały. Zobaczymy. Do usłyszenia w gołębniku.